Statystyki policyjne dotyczące wypadków spowodowanych przez kierowców pod wpływem alkoholu pozwalają na niewielki optymizm. W dwa tysiące dwunastym roku w porównaniu z rokiem dwa tysiące jedenastym liczba ujawnionych kierujących pojazdami pod wpływem alkoholu zmalała prawie o dwanaście i pół tysiąca osób.
Jest coraz lepiej, coraz mniej nietrzeźwych kierujących jest zatrzymywanych przez policjantów, mimo że kontroli trzeźwości jest więcej.
W powiecie legnickim w ostatnim czasie policja nie odnotowała żadnego wypadku śmiertelnego spowodowanego przez pijanego kierowcę.
Na terenie działania naszej komendy ostatnio nie było takiego wypadku, gdzie osoba pod wpływem alkoholu spowodowała wypadek na tyle poważny, żeby skończył się śmiercią. Natomiast sprawcami głównie kolizji są osoby pod wpływem alkoholu i tych kolizji w ubiegłym roku było około pięćdziesięciu.
Mimo że kary za prowadzenie samochodu pod wpływem alkoholu są dotkliwe, nie odstraszają one niestety niektórych amatorów jazdy po pijanemu.
Jest to kara pozbawienia wolności do dwóch lat, jeżeli ktoś jest faktycznie pod wpływem alkoholu i prowadzi samochód. Inaczej zupełnie w przypadku, kiedy spowoduje zdarzenie drogowe. Osoba, która powoduje wypadek drogowy, może pójść za kratki, tak brzydko mówiąc, na osiem lat. Natomiast jeżeli popełniła to przestępstwo pod wpływem alkoholu, ta odpowiedzialność wzrasta o połowę, czyli może być to kara pozbawienia wolności do dwunastu lat.
Oprócz kierowców aut osobowych, którzy prowadzą po spożyciu alkoholu, zagrożeniem na drogach są także kierowcy ciężarówek, którzy nagminnie skracają swój obowiązkowy odpoczynek. Przemęczony kierowca może stanowić podobne zagrożenie na drodze jak kierowca będący pod wpływem alkoholu, mówią policjanci.
Że ja mam żeglować, kiedy na morzu ciemna noc.
Centrum Kultury Muza w Lubinie zaprasza na kolejny koncert z cyklu Szanty w Lubinie. W klubie Pod Muzami wystąpi zespół Nord Cape, jeden z niewielu od lat konsekwentnie wyrażający swoją fascynację morskim folkiem oraz pieśniami a cappella. Oryginalne brzmienie, wyjątkowy styl z podkreśleniem najdoskonalszego instrumentu, jakim jest ludzki głos. Nord Cape w niedzielę dwudziestego czwartego listopada o godzinie osiemnastej. Bilety dwadzieścia pięć złotych w przedsprzedaży i trzydzieści złotych w dniu koncertu. Zapraszamy. Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas cztery tory do kręgli klasycznych od osiemnastu złotych za godzinę za jeden tor oraz dwa tory do bowlingu od trzydziestu złotych za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem trzydzieści pięć lub zero siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia osiem wewnętrzny dwanaście. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.